Ostatnio wspominałam czasy akwarystyki mojego dzieciństwa. Pamiętam, jak mój tato robił podmianki, kiedy woda wyraźnie traciła przejrzystość. Przy takich podmiankach, które właściwie były restartami, myło się dokładnie wszystkie sprzęty pod wodą z kranu. Do dziś pamiętam, jak kupowaliśmy żywą ochotkę zawiniętą w gazetę i po prostu się ją tak garściami karmiło ryby. No więc jak było kiedyś, a jak jest dzisiaj? Czy możemy się czegoś nauczyć od naszych ojców i dziadków? A może też warto się zastanowić, dokąd zmierza polska akwarystyka welonowa? Gdzie będą welony za pięć czy dziesięć lat? Dzięki uprzejmości Aleksandry z naszej grupy, która identyfikuje się jako służąca Brianka, trafiło w moje ręce bardzo dużo ciekawych źródeł o dawnej akwarystyce, a także o opiece nad welonami. Mówimy o źródłach z lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych poprzedniego wieku. Czy wiecie, że w Polsce był zarejestrowany oficjalny klub miłośników złotych rybek, który mieścił się w Chorzowie? Z tego co mi wiadomo, klub nie usystematyzował wzorców ras i mam wrażenie, że do dzisiaj jest taki jakby brak jasnej misji i wizji, do czego zmierza współczesna, dzisiejsza hodowla welonów w Polsce. Całość obrazu dawnej hodowli welonów podsumowuje cytat, który został opublikowany przez Klub Miłośników Złotej Rybki i który się ukazał w magazynie Akwarium numer dwadzieścia dziewięć przez sześć. Brak w naszym kraju dostatecznie pięknych form i atrakcyjnych odmian złotych rybek, a także stale postępująca degeneracja posiadanego materiału hodowlanego w dużym stopniu hamują proces rozwoju i zainteresowania karasiem złocistym i jego odmianami. Narybek oferowany nawet w znacznych ilościach w niektórych sklepach zoologicznych popularnie i często błędnie nazywanych tak zwanych welonów, jego jakość i poziom standardowy daleko odbiega od przynajmniej dostatecznego. Sprzedawanie takich rybek o źle lub niezupełnie wykształconych płetwach lub częściach ciała, braku odpowiednich proporcji, zaledwie dwu-, trzymiesięcznych, do tego niedostatecznie odkarmionych lub chorych, jest właściwie nieporozumieniem. Świadczy tylko o nierzetelności w stosunku do potencjalnych, nie zawsze zorientowanych w meritum podmiotu nabywców i braku ambicji hodowlanych dostawców takiego narybku. Z małymi może wyjątkami nie prowadzi się u nas żadnej selekcji hodowlanej złotych rybek, ani też racjonalnej, zgodniej z wykształconą za granicą tradycją ich hodowli. Tutaj akurat na filmiku macie podłożony film od naszej Doroty z grupy i oczywiście jej ryby wyrosły na piękne i cudowne. Natomiast bardzo lubię jej akwarium i poprosiłam, czy chciałaby tutaj nam podrzucić. Ja bym chciała, żeby ten odcinek był interaktywny, żebyśmy rozmawiali w komentarzach, żebyśmy się dzielili wiedzą i zrobili może coś w rodzaju burzy mózgu.
Czy do tej pory uważacie, że jest podobnie? Czy może jest dużo lepiej? Jak waszym zdaniem co do tego cytatu? Czy w ogóle dał wam do myślenia? Czy zgadzacie się z tym, że do tej pory tak jest? Czy uważacie, że może jest inaczej? Także dajcie mi znać. No dobra, ale teraz zastanówmy się, jak kiedyś wyglądały wskazówki co do hodowli welonów. W książce z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku pod tytułem Akwarium i jego mieszkańcy dowiadujemy się, że karasie złote, w tym welony, teleskopy, komety, jajoryby, także ubarwieniu plamistym, specjalnie zostawiam pisownię oryginalną, oraz nimfy są bardzo wytrzymałe na niskie temperatury. I mówi się, i zakłada się, że wytrzymają temperatury takie jak cztery stopnie, ale najlepiej czują się w przedziale między czternaście a dwadzieścia stopni, przy czym nie wiedzieć czemu dla teleskopów najlepszą temperaturą jest osiemnaście stopni. Mi osobiście spodobało się jedno zdanie, z którym w dużej mierze się zgadzam. Rybki te żerują najchętniej przy dnie, ryjąc podłoże. Pożywienie stanowią rozwielitki, duży plankton, larwy komarów oraz rozdrobnione dżdżownice. Pokarm suchy można podawać tylko w niewielkich ilościach. Co więc podziało się między rokiem tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym a dwa tysiące dwudziestym drugim, że tak dużo ludzi karmi na co dzień pokarmem suchym, który jest w dodatku bardzo wysoce przetworzony? Sprawę oczywiście pozostawiam do przemyśleń i również czekam na komentarze, co o tym myślicie. Źródła ze wspomnianego okresu wskazują na potrzebę dodatkowego napowietrzania welonarium, a także mówią o tym, że welony potrzebują dosyć sporych zbiorników. Dodatkowo źródła też wskazują potrzebę bogatej roślinności, co też po części rozumiem, mając na uwadze, jakie kiedyś były filtry. Zamiast podmian wody mówi się o częstym jej odświeżaniu. W książce z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku pod tytułem Słodkowodne ryby akwariowe możemy dostać następujące wskazówki, jeśli chodzi o urządzanie akwarium. Specjalnie zachowuję cytaty, żeby oddać klimat. Akwarium. Duże, do specjalnie dużego, jasno oświetlone, podłoże z gruboziarnistego, bardzo dobrze przemytego żwiru lub nawet drobnych kamieni. Przy drobnoziarnistym podłożu ryby silnie mącą wodę. Szczerze mówiąc, we wspomnianych źródłach nie natknęłam się na informacje dokładne, wyznaczniki litrażowe, ani też ym, sposób, jak przeliczać filtrację w akwarium. Natomiast teraz mamy już jakieś ogólne mniej więcej normy, jak zarybiać akwaria, jak dobrać odpowiedni filtr, tak żeby nie mącił nam piasku i żeby woda była zawsze przejrzysta i klarowna. Mamy też oczywiście całą gamę różnych sprzętów, na przykład odmulacze, falowniki i tak dalej. Jak wiecie, jestem zdecydowaną przeciwniczką żwiru i cieszę się, że w nowoczesnych akwariach już się od niego odchodzi, gdyż weloniarze rozumieją możliwość zadławienia się takim tymże żwirem. Co ciekawe, Kwestia temperatury już jest poruszona cztery lata później, czyli w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym, w książce Akwarium w mieszkaniu. I tutaj się mówi o zakresie optymalnej temperatury, który wynosi między piętnaście a dwadzieścia pięć stopni Celsjusza. Czyli tutaj już dopuszczają to, że welony nie muszą być trzymane do dwudziestu stopni i ten zakres został powiększony. Autor zwraca też uwagę na to, żeby rośliny były zamieszczone na tylnej ścianie akwarium i żeby to były rośliny, które są dosyć odporne, gdyż te mniej odporne czy bardziej delikatne będą zjedzone przez ryby. Pan Stefan Kornobis, czyli autor wyżej wspomnianej książki, wymienia też listę dozwolonych pokarmów dla welonów. Rureczniki, rozwielitki, oczliki, dżdżownice, suche pokarmy, parzone płatki owsiane oraz sałata. O karmieniu w dawnych źródłach nie znalazłam bardzo dużo, chociaż w magazynie Akwarium sześćdziesiąt dwa na pięć jest bardzo ważny cytat, który chciałabym Wam tutaj przedstawić. Wprawdzie to jest artykuł o rozmnażaniu karasi ozdobnych, ale cytat jest o karmieniu. Obfite karmienie młodych ryb z grupy krótkociałych może spowodować otłuszczenie ich organów wewnętrznych, co z kolei prowadzi do bezpłodności. Dlatego umiar w żywieniu ryb w ciągu całego ich życia nie jest bez znaczenia dla wyników hodowlanych. Mam wrażenie, że w dzisiejszym świecie, zwłaszcza tym świecie profesjonalnych groomerów, na bieżąco się o tym zapomina. Nie wspominając już o tym, jakie mogą być długoterminowe skutki takiego przekarmiania ryb, zwłaszcza ryb, które ukończyły już parę miesięcy, czy już nawet po pierwszym roku życia. Przede wszystkim mam wrażenie, że zapomina się o tym, jak takie przekarmianie wpływa na wątrobę, nerki i inne narządy wewnętrzne. Ale dzisiaj nie o tym. Wydaje mi się, że żyjemy teraz w czasach, gdzie wszystko musi być szybko i wygodnie. I sam właśnie grooming ryby też musi być bardzo szybki i wzrost musi być właściwie natychmiastowy. Ale to tak jakbyśmy zapomnieli tego, czego uczyli nas nasi ojcowie, czyli że akwarystyka uczy cierpliwości. Przykładów na to, że teraz uciekamy do wygodnych form, do preparatów, można mnożyć. Na przykład wpuszczamy ryby zaraz po zakupie akwarium. I mamy glona, to jaki preparat na glona? Ryba jest chora, coś jej dolega, od razu czym to leczyć? Jak unormować parametry, jaki pro-, jakim produktem mam unormować parametry w akwarium? I tak dalej. Mam wrażenie, że czasem zamiast zastanowić się nad pierwotną przyczyną problemu, po prostu sięgamy po preparat. I teraz takie pytanie do Was, jak myślicie, gdzie znajdują się polskie welony, na przykład w świecie? Jakie są u nas trendy obecnie? Czy dużo się zmieniło, jeśli chodzi o historię, a teraźniejszość? I przede wszystkim do czego zmierzamy? Czy umiemy sobie narysować taki wektor, jak było kiedyś, jak jest teraz i gdzie ewentualnie widzimy siebie za pięć dziesięć lat? Ja myślę, że obecnie jest tak, że w sklepach pojawiają się czasem ryby lepszej jakości, czy tam ryby rasowe, importowane, natomiast ich ceny są tak wysokie, że nie przyciągają nowych adeptów akwarystyki. Poza tym w Polsce dalej, z tego co widzę, królują raczej akwaria takie, jest większy minimalizm niż u innych akwarystów, ale dalej jest to oczywiście piasek, rośliny, kilka rybek. Nie widzę trendu na przykład na zielone dywany z glona. Niestety ubolewam też nad tym, że nie mamy w Polsce oficjalnego klubu weloniarzy. Nie mamy przez to również ustalonych wzorców, do których potencjalni hodowcy mieliby dążyć. Skoro nie ma wzorców, to tak naprawdę nie ma wizji, nie ma misji, tak mi się wydaje. Oczywiście nie mamy też wystaw welonów. Jeśli chodzi o tak zwane ryby rasowe, to najwięcej jest importów tajskich, gdyż jest to oczywiście najłatwiejsze logistycznie. Nie widzę, żeby importowało się dużo ryb z Chin czy Japonii. Jest bardzo mało hodowców również, którzy by dążyli do jakichś wykreowania swoich linii ryb i dzięki temu właśnie może zaowocowało to w stworzeniu wzorców. Na koniec też wydaje mi się, że welony dalej nie są lubiane przez większość akwarystów, mają złą sławę i tutaj znowu pytanie do Was, co możemy zrobić, żeby te welony były bardziej promowane, żeby zachęcały nowych może akwarystów i żeby stały się bardziej popularne. Czy musimy więcej edukować, czy musimy więcej pokazywać różnorodność ich, bo mamy tyle ras, tyle kolorów, czy to, tym mamy się zająć? Czego w Polsce brakuje welonom? Z takimi przemyśleniami Was zostawiam. Czekam na Was w komentarzach dzisiaj. To jest tak, taki bardzo luźny odcinek, gdzie chciałabym poznać Wasze zdanie. Co o tym myślicie? Czego brakuje może w Polsce? A może co jest super, z czego jesteśmy dumni jako polscy weloniarze? Bardzo Was zachęcam do dyskusji. Chciałabym wiedzieć i poznać Wasze zdanie. Do źródeł, które obrazują akwarystykę kiedyś, na pewno będziemy jeszcze wracać. Tymczasem to tyle na dzisiaj. Dziękuję za uwagę i zapraszam na następny odcinek.